Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk. A dzisiaj sobie zagramy Lando Calrissianem na Kessel i zrespimy im się na plecach. Byłoby bardzo fajnie tam im się zrespić, bo wiecie dlaczego. Żeby ich tam wykończyć, bardzo fajnie. O, tak. To jest taki trik. To jest taki trik, że się zrespi się blisko nich. Dobra, widzicie?
Witamy w osławionych kopalniach Kessel.
Cieszę się, że jesteś z nami.
To raj zarówno dla fanów walki, jak i dla służących.
Szkoda ceniących sobie prywatność.
Okowy zostaną zaraz zrzucone, więc zaczynajmy.
Kurde, no! Troszkę można ich zaskoczyć właśnie w taki sposób. Okej, dwóch Sithów idzie na mnie.
Rozpoczynają
Kapitalnie. Jeszcze Wuder.
Los rozdał ci kiepskie karty.
<laughs> Nie zadziałało ci coś.
Nie byle kto, co? Arystokraci potrafią rozpoznać swoich.
A, dobra. Wuder padł. O nie! Spamer. Dobra. Haha, nie udało ci się. Mam jeszcze kumpla do pomocy w postaci...
Na co ci fart, kiedy masz styl? Wolę subtelniejsze rozwiązania, ale nie ma co.
Hehehe.
Prawdziwy dżentelmen wie, kiedy opuścić towarzystwo.
Dawaj. No, prawdziwy dżentelmen wie, ale... Ale Lando, chyba ty nie jesteś dżentelmenem. Tylko się tak ubierasz elegancko.
Będzie uczciwie, jeśli użyję słabszej ręki?
A! Słabszej ręki użyłem na tobie w boksie. Wboksowałem typa. O nie! Tutaj jest ich całkiem sporo. He! O nie!
Myślę, że to piękna chwila. Dajcie mi cel.
O, to piękna chwila! <laughs> Patrzcie, jak go zawinęło. Fajnie. O
Nowa zasada? Być miłym dla imperialnych.
nie! Kurde, chciałem się jeszcze do tyłu. Jeszcze do tyłu przewrót zrobić, ale... Niestety to za mała.
Masz tupet, żeby się tu zjawiać.
Masz tupet. Masz tupecik, że się tutaj zjawiasz. Okej. <laughs>
Łatwiej.
O nie!
Rety, ale masz zębis!
No nie mogę strzelać, nie mogę strzelać. Blaster mi się zrąbał.
Niepewny rezultat bitwy jest.
No co jest? No gówno. Zepsuli mi blaster. Nie mogłem strzelać. O.
A ty spod jakiego kamienia wypełzłeś?
<laughs> Spod jakiego kamienia wypełzłeś? Do jaszczura tak mówi.
To koniec twojej passy.
Kurde no.
Przygotować się. A ocalicie wasze życie.
O nie. O kuźwa.
Ty nazwiesz to pretensjonalnością, ja skutecznością.
No <laughs> oczywiście! Kurde mol! Takie...
Przekonajmy się, o co cały ten szum.
Czas zmienić priorytety.
Nie masz czasem wrażenia, że jesteś po niewłaściwej stronie?
To zaledwie połowa konfliktu.
Gong, przesuń się.
Zimny jak głaz pistolero.
O, czy się doczekam? O, kogoś się tam doczekałem. O. No nie, no. No nie, no i tarcza, eja, kurde.
Ten Lando Calrissian zniknął, pozostawiając po sobie tylko legendę.
Jesteś nie no, porąbana.
Szybki, celny, zabójczo przystojny.
Tarczę sobie dać, kuźwa, na miecze świetlne. To jest, kurde, samobójstwo.
No nie, no ty <laughs> jesteś upośledzona, Leia, z tymi tarczami, kuźwa, no. Co, jakich ja mam teammateów? Patrzcie, jak mamy ich zabić? Super. Po prostu gratulacje.
Metoda stara jak świat. Działa. A tym można zrobić różne ciekawe rzeczy.
O, super. Ciekawe rzeczy. Oni tam poszli zginąć. No jak mam takich teammateów zrąbanych? Zamiast tutaj, a... Oczywiście. Mi się wszystko zużyło.
Łowca na...
Fajnie! Fajnie, Leia, że postawiłaś tą tarczę.
Byłaby z niego
Świetnie. Nie, no, ja mam tutaj naprawdę deficyt umysłowy ludzi. Graczy. Deficyt umysłowy graczy. Tuchedy, tak zwani. O kurde, tuchedy. Fajnie, że... Ja mam, kurde, tutaj, no. Jak my mamy to wygrać? Jak mamy to wygrać? Kurde, jak tacy...
Wolę subtelniejsze rozwiązania, ale nie ma co wybrać.
Dobra. Chociaż mój kill jest.
Nigdy nie przejdę na ciemną stronę mocy.
Dobra. No i Leia! Nie, to jest impostor.
Nie dołączyli instrukcji obsługi, ale jakoś sobie poradzimy.
No i idźcie tam, idźcie tam na śmierć. No i oczywiście on przeżyje to, on ma jakieś redukcję obrażeń. Bosk.
Ej, pokrako!
No, nie, patrzcie. To jest... Fajnie, Leia. Fajnie się bawisz z tą tarczą. No i uciekł mi. Patrzcie, no super.
Los zaczyna się do nas uśmiechać, czuję to. Ktoś tu widzę chodzi strzelać na błąd.
Jeszcze jakby oni mieli wszystkich strzelców, no nie? Graliby wszystkimi strzelcami, to tarcza miałaby jakieś znaczenie, ale jak oni grają, mają Vadera, mają... Kogo tam jeszcze mają?
To koniec twojej.
A Bosk ma te swoje... No nie, przybywasz, aby polec! No i super. <laughs> O nie! Kurde, no nie mam tutaj... Jak się za bardzo od niego... Nie mam jak za bardzo się od niego uwolnić. No nie, Leia z tą tarczą jest naprawdę...
Po raz kolejny determinacja i odwaga księżniczki z Alderaan pozwala rozwiązać międzygalaktyczny kryzys.
No Leia tutaj była naprawdę bardzo takim wkurzającym ogniwem. Na pewno. Bosk był też wkurzający. No i w ogóle taki teammate, no. Teammate, kurde. Jak ja bym tutaj nie był, to oni by to przegrali. Ja jestem święcie przekonany. Także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Elo, elo, 3, 2, 0.